Pan Paweł Pilszak, zastępca kierownika zespołu basenów. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, witam.
Widzę, że woda jest już w niecce. Ile trzeba tej wody?
Wody tej trzeba do napełnienia całej niecki 850 kubików.
I czy to jest woda z wodociągów miejskich?
Nie, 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 to nie jest woda z wodociągów miejskich. Posiadamy własną studnię głębinową. Znajduje się ona tutaj, w tamtym miejscu i całą nieckę basenową napełniamy właśnie z tej studni.
A jak długo trwa napełnianie niecki?
Napełnianie całej tej niecki rozpoczęliśmy 14 maja, czyli jakieś około 2 tygodni trzeba ciągle napełniać.
Tak, ale zanim napełniliście wodą, musieliście wyczyścić basen, prawda? Kiedy przystąpiliście do tych prac? Na czym one polegały?
Przystąpiliśmy do czyszczenia niecki basenowej 4 maja. Codziennie po 4 osoby czyściło nieckę basenową.
No dobrze, niecka jest wyczyszczona, woda jest w basenie, ale trzeba jeszcze ją chyba przefiltrować, prawda?
Tak, tak, nie jest jeszcze całkiem do końca napełniony basen. Planujemy włączyć pełną filtrację i cały system komputerowy 23 maja.
Rozumiem. Odbywały się też prace w otoczeniu basenu, prawda?
Tak, tak. Prace tutaj przygotowania do sezonu rozpoczęły się wczesną wiosną. To znaczy na bieżąco kosimy tutaj trawniki, poprawiamy pełną infrastrukturę. Dokonaliśmy również zakupu piasku kwarcowego, aby uzupełnić boisko do gry w piłkę plażową.
No i najważniejsze pytanie, kiedy wreszcie będzie można przyjść się wykąpać?
Planowane otwarcie sezonu chcielibyśmy rozpocząć 14 czerwca. Także serdecznie zapraszam wszystkich.
A zatem 14 czerwca spotykamy się tu, na basenie miejskim.
Od godziny 10 do 18. Zapraszam.
Sunshine, sunshine reggae. Don't worry, don't hurry. Take it easy. Sunshine, sunshine.